Siemanko ludziska, z tej strony Miksiur, podłoga, kropka, tak jak jest napisane, ale tak już nie będzie napisane. Dzisiaj grałem parkura z moim kolegą Kamilem. Co mam dosyć...
Siema.
Trochę, przepraszam, że go może być trochę słabo słychać, ale to wina, że... No, no, to, to wina mojej, mo, mojej nagrywarki. No mógłbyś przestać?
Dobra, chodź już.
Dobra, przechodzimy sobie parkura, jest na nim sto, jest na nim ponad sto poziomów.
Zaczynamy parkura. No, bo stąd nas nie, nie przechodziliśmy go, wzięliśmy jakiegoś.
Nie no, przechodziliśmy go do siedemdziesiątego ósmego czy tam osiemdziesiątego, ale już po tamtym jest trochę trudno już. Dla mnie jest na pewno bardzo trudno, dla mnie już pierwszy jest bardzo trudny, bo dla niego to wszystkie są łatwe, ale...
Dla mnie to jest łatwe, tylko jak czasami jak spacja nie działa, no to...
O, dobra, za pierwszym razem S. Nie, co ja powiedziałem, tak się nie mówi, ludzie.
No to...
Chodź Kamil, szybko, ja ci pomogę.
To na mnie poczeka.
Ja ciebie uderzę w powietrze, jak będziesz leciał. Tak, to na pewno zadziała. <laughs>
<chuckles> No, pomoże mi to jeszcze dobrze. Dobra, S.
Dawaj, wbijaj. Dobra jesteś.
Dobra, lecimy.
No co ty robisz, gościu? Zrzuciłeś mnie.
Co ty zrobiłeś? Czy ty spadłeś?
Zrzuciłeś mnie. Bo ja w tym samym momencie wybiegłem, co ty.
A to...
Dobra, ale ja to szybko przejdę, tak myślę. Ty już przechodź sobie drugi poziom. Pamiętasz drugi poziom, jak go przechodziliśmy?
Okej.
Nie był zbyt łatwy.
Jak go przej no pamiętam. E, jak go przejdę, to ja już będę na dwa poziomy od ciebie dalej. Łatwo będzie.
Niełatwo, to twoja wina.
<chuckles> Ale łatwo, że
No i nie doleciałem, no ja pierdzielę. Jestem po prostu po PogJump.
A czemu ty jesteś taki... Ale co ty zrobiłeś, że ty nie doskoczyłeś?
Ja nic nie zrobiłem.
Jak?
Bo ty mnie, ty mnie, popchnąłeś mnie.
No to czemu?
Dobra, udało się. Teraz tylko zrobić double jumpa.
Pchnąć to nie jak miałem cię popchnąć?
Dobra, jestem.
No i jesteś?
Ja się tak przestraszyłem, gdy to lawę trochę zobaczyłem. Wiem, że tutaj, o właśnie, to jest najgorsze.
No dobrze.
Znaczy, nie najgorsze, tylko najgorsze to będzie tam skakanie po tamtych takich yy, dziwnych rzeczach. To nie jest zbyt miłe, bo już to przeszedłem.
S. <gasps> Nie!
O, ktoś spadł, tak? O.
Ostat-, osta-, ostatnia krata. Dostaję laga małego.
Ach, to słabo trochę.
Dostaję ścinkę malutką.
A i tutaj teraz trzeba.
Nie!
Tak, tak.
Ja! Ja bym mógł jeszcze nagrywać...
No nie, o, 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 dobra.
Byśmy mogli nagrywać dwie perspektywy, tylko o to chodzi, że...
Uff. No, jeszcze, jeszcze nie jesteśmy tacy doświadczeni.
Nie chcę.
Jak, y, dajcie mi jakiś fajny link do jakiegoś fajnego programu z montowaniem, to ja z Kamilem będziemy razem nagrywać. Ja potem będę dawał dwie perspektywy, żeby nie było. Gość tam leci na... Ja pierdzielę, spadłem w takim momencie. Trochę to jest takie niefajne, jak jest się już dosyć wysoko, a tutaj nagle.
Później spadniesz, no taki jak zostaniesz, o, albo ścinkę, albo coś takiego.
Ej, bo też myślałem, że moglibyśmy dla naszych widzów nagrać, jak gramy w G T A Online. Czy nie?
Nie. Jaki to jest niefart!
G T A nie dla ciebie.
Nie, mam, ale nie chce mi się.
O, dobra, dobra.
Ale nie, nie możemy, możemy szczerze.
Dobra, jestem już dosyć daleka.
Możemy też Robloxa nagrać, ale to już, to już to już <unintelligible>
Robloxa, ale to już, to już reszta, to już z całą grupą, z Krystianem, Filipem.
To już tak, jak zostawicie nawet, e, nad, no jak zostawicie dwieście łapek.
Pięć łapek w górę i będzie filmik z innymi kolegami, jak będziemy grać w Robloxa, nie wiem, co wybierzecie, w to, w to, w to zagramy.
No. Przez ciebie Mikseru muszę to przechodzić już piąty raz, ale okej, nieważne.
E, czekaj, tutaj na pewno trzeba skoczyć, bo już sam nie wiem.
E, no ale, ale ty masz lewe nogi.
Ty, ty nie, to tam trzeba, trzeba chyba wskoczyć. Nie, czekaj, jak, jak tam skoczyć?
Dobrze, dobrze skoczyłeś. Dobrze tam skakałeś, tylko nie trafiłeś.
Boże, moja klawiatura niby membranowa, ale brzmi jak mechaniczna, bo sam to słyszałem.
Nieważne, to, to, tamto to jest tego, mój kolega, e, e, po prostu coś.
No nie. E, jakby co, to drzwi się zlagowały. Zobacz na odcinku, co się z nimi stało, bo trochę to dziwne.
Co? Jak to drzwi? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty?
E, drzwi się zlagowały.
A
Dolna, dolna część drzwi jest otworzona, a, a górna zamknięta.
Jak? U mnie normalnie są drzwi. Masz jakiegoś Minecrafta, e, s-, spiraconego.
Ale... Czekaj, what the fuck? Kurczę. Dobra, już byłem dosyć daleko.
Ty może, jak, jak, co? Jak to tobie się tak zacięło? Drzwi?
Widzowie, ja oczywiście pierdzę na nagraniu, więc jakbyście słyszeli, to wiecie.
Co? Okej, ja nawet tego nie wiedziałem, a się z nim...
Teraz było dosyć głośno, dosyć głośno było, dosyć głośno.
Okej, ja nawet nie, e, na to o tym nie wiedziałem. Takie rzeczy się dzieją na <unintelligible>
E, następny odcinek będzie już raczej na Bedwarsach. To się, tak myślę, że będzie na Bedwarsach.
No, no, bedwarsiki będą, bedwarsiki.
Bedwarsiki są fajne. Tym bardziej jak się gra w cztery czy tam pięć osób.
No ale dzisiaj nagrywamy jak na razie jeden odcinek. Jak na razie będziemy nagrywać ten jeden odcinek, później będziemy nagrywać inne.
E, będzie jeden odcinek co najmniej na dwa dni, będziemy się starać.
No. No, no nie, no na trzy, na trzy.
Bo...
Nie daj, bo to już będzie jakby pod daily podchodzić, bo dwa dni to już jest mniejsza część tygodnia, już taka dużo mniejsza część. To już będzie jako pod daily podchodzić.
Aha, dobra, tutaj trzeba było skoczyć od samego początku.
Znaczy to będzie jako daily. <clears throat> Siema.
Co robisz? Ty jakiś...
<laughs> Wskakuj! Skacz, dawaj. W ogóle ci nie zepchnę. <laughs> Żeby, żeby content, to się nazywa <laughs> content, widzowie.
No weź! Co? Laga miałem!
Content!
Laga miałem!
Widzowie, to jest content!
Ja laga miałem w tamtym momencie!
To samo miałem, to samo miałem.
Na nagraniu, zobacz!
Nie marudź, to samo miałem.
Laga miałem! Akurat czemu takie się...
Też miałem laga. To samo miałem właśnie wcześniej.
Na nagraniu nawet widać, że miałem laga, ale nie, nie może tak, ale miałem laga. Bo mnie zlagowało w powietrzu.
To samo miałem. Dobra, nie martw się, też miałem laga.
Dobrze, że już na tym etapie jest łatwo.
Też.
Bo...
No, ale nie do końca, bo nie pamiętam jak to było.
No co się dzieje? Co mi się stało? Miałem takie, takie dziwne bieganie. Jak mi się jeszcze widzowie nie uda za tym razem, to Kamil nie tepa na trzeci poziom.
Może masz lewe nogi. Nie, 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 to jest żart. Potem do pajęczyny. Centralnie środkiem.
No ja pierdzielę, nie daję, mam pecha po prostu.
Mów do mnie ziomek. Ziomek.
Dobra, ziomek. Czemu?
Nazywajcie mnie ludzie w komentarzach.
O tak ludzie, ja jestem Mikołaj, żeby nie było.
Ziomek. Okej, nawet po nazwie można.
Mikser się wzięło od na wspólnej. Och kurczę, spadłem.
Mikser. Ja wytłumaczę widzom, jak się wziął mikser. Mikser się wziął odtąd, że mikser lubił miksować różne rzeczy.
Nie od miksera tego, na, nie, nie od miksera tego, co wiecie, co, co wie, by, by, był w ekipie, ale już go nie ma. Nie od tego, nie od tego, tak, tak, tak tylko na, na uwagę.
A. No ale wzięło się to stąd, że mikser miksował różne rzeczy, teraz zmiksował buta. E, nieważne skąd to wiem. E, jestem na następnym poziomie.
No co się dzieje? Nie jesteś.
Jestem.
Nie pokazuję.
Jestem na...
Czekaj, co ja zrobiłem? Ja fuck, ja tam skoczyłem, miałem...
A teraz zobacz.
Ups. Ups. Ty, no...
Kurde. Dobrze.
We, weź tepnij, bo ja naprawdę już mam dosyć tego poziomu.
A, to by trzeba umieć parkura. Mówi, e, na początku było mówione, że to one for... Ja tobie mówiłem, parkour nie będzie łatwy.
Co? Co, co się udało? No kurczę, byłem i... Ja, ja, to już trzeba robić na shifcie.
Duro. A ty na jakim ty jesteś poziomie? Bo nie zwróciłem uwagi, zapomniałem.
Na drugim nadal.
Ale o co tam chodzi?
No z tym domkiem.
A, z tym domkiem.
Co drzwi zlagowałem. O dobra, już są niezlagowane.
A.
Dobra, weź tepnij, bo ja chyba na serio nie dam rady.
Serio?
Tak, już się podaję. Ja...
Ja już kończę. Przecież ja już kończę następny poziom. Okej, gdzie teraz tu? A dobra, tam.
Czekajcie, co ja muszę ściszyć mikrofon.
Ja będę kończył już następny poziom.
A może nie. A może nie.
Gdzie tutaj teraz trzeba pójść?
Yy...
Ej, co jest?
Muzyka i dźwięk ogólny poziom.
Co jest? Nie wiem, gdzie iść. Tutaj gdzieś? Z drabinka. No ale gdzie gdzie z tej drabinki trzeba wskakiwać? Tamtej... Dobra, do lawy zapomniałem. <gasps> Nie.
No nie, no ja mam pecha, weź please tepnij, bo już naprawdę.
Nie. Się naucz parkura. Dobra, nie będę taki.
No ale ja, ja go umiem, tylko... Jak ja byłem na siedemdziesiątym ósmym, ja, ja to nadal mam taką rozkminę, co? Tylko że przez około dwadzieścia trzydzieści leveli ty mnie tepałeś. No co ty robisz? Już byłem tak daleko. Dalej, nie no, no tak samo daleko. Fajnie spa.
Aha, ja. No, e, kazało mi, mam widownię poza e, nagraniową. E, w ogóle ja teraz, w ogóle nie mam kota na tych, na kolanach teraz i w ogóle mi nie przeszkadza.
Kota?
Żartuję.
Ja nie, nie lubię kotków.
No mam.
Znaczy, lubię kotki, oczywiście, że uwielbiam kotki.
No, czemu kota nie lubi?
Tylko że nigdy kota nie miałem w domu.
Sobie kup. Takiego szarego, e, angielskiego, z akcentem niebieskim.
Mam alergię. Ja mam pecha. Miałam pecha z tą drabinką.
Czemu próbowałeś śpiewać lawy?
Ty, na drugi, na drugi mnie zespełniło, wiesz, jeszcze raz lepiej, bo ja zapomniałem wziąć checkpointa.
Nie, niestety.
No weź.
Niestety, nie. Jestem za daleko.
No weź, ty będziesz na... Ty będziesz już na dziewięćdziesiątym dziewiątym i będziesz dochodził do setnego, a ja nadal na drugim będę się męczył.
A ja już właśnie dedam. Pro, no dobra, dedam, dedam, dedam.
Wiecie co, widzowie?
Nie.
Jeszcze, jeszcze chyba jeden poziom i będzie musiało być koniec nagrania, bo ja niestety jestem słaby w parkurze, a filmik już chyba trwa dziesięć minut.
Mm. T P.
Chyba że się mylę.
Co? Ile trwa nagranie?
Czek, co ty robisz? Ja to muszę za pierwszym razem przejść.
No to idź. To tylko przeskoczysz tą jedną lawę i już dalej będziesz mógł normalnie iść.
No.
Po co to zrobiłeś? Ale ty wiesz, że tylko mogłeś tak po prostu zrobić jeden skok i już byś miał.
Na shifcie, na shifcie, na shifcie, na shifcie.
Ale kuca przy ścianie.
Na shifcie, na shifcie, na shifcie, na shifcie, lecę.
Ale jesteś kucem. Ale jesteś kucem.
Dobra, dobra, udało się, udało się, wytrwałem.
O jest, dobra, przeszłem. Następny poziom. S. Kurde.
O, o, o! No nie, i spadłem do lawy.
Eee,
Weź tepnij, na serio.
eee, czekaj, bo zepsułem poziom.
Nie bądź, nie bądź taki, nie bądź taki, please.
Czekaj.
Zaraz będę musiał się filmik kończyć przez to takie coś.
E, mm, poczekaj chwilę, bo zepsułem poziom. <laughs> Zapomniałem, że na...
Widzowie, dzisiaj może nawet trzy odcinki będą na kanale, tak podejrzewam.
E, dobra, no. E, e, T P, Miksero, ziomek. Tam już tylko idziesz do góry.
A mam tak, czekaj, bo co, co ja zrobiłem?
Gdzie ty leziesz? Na górę. Na górę. A musisz klapę otworzyć po prawej stronie, jakbyś nie widział. Nie wskakuj tam na płotek.
Wiem, widzę.
Dobra, jest, S.
Ej, bo się nie chce ta klapa otworzyć, tak po pierwsze.
No bo jesteś pijany. Rozróżniasz czasu pewnie i dlatego.
Ty, no co się stało? Klapa się nie chce otworzyć.
<laughs> Jezu. Serio, ile wypiłeś dzisiaj? Dobra, nieważne. Wypił zbyt dużo wody. Nasz kolega. Wasz kolega. Nie chcia-, nie chciało mu się wstawać, wtedy nagle mi pisze, że nagrajmy odcinek i bum. Jeszcze nie wyćwierziwał. Dobra, nie umiem mówić. Nieważne. Napił się procent, zbyt dużo procentów wziął.
Kamil, no serio, mógłbyś mnie tepnąć, bo coś się stało.
Do serca.
Zlagowała się klapa.
Okej, masz, tepam cię ostatni raz.
Jej. O, to ten poziom taki zajebisty, na którym byliśmy.
No, ale ty musiałem cię znowu tepać wtedy. Chyba już piętnasty raz.
No dobra, nagle z drugiego przyszedłem na piąty.
Bo nie ma, nie, ale nie ma, nieważne, że
Wiecie co, widzowie, ja chyba pójdę do toalety na chwilę.
<laughs> Co?
E, ale tak, tak na chwilkę, na chwilkę. Kamil chyba wie w jakich sprawach. Nie, no tak na serio to muszę, e, moje sprawy fizjologiczne, ale to takie, e, to takie płynne.
Dobra, powiem im, co to jest mikser.
Dobra, zaraz wracam.
O nie, no serio. Dobra, widzowie, jak jeszcze mnie słyszycie, no to mikser poszedł tylko, żeby zjeść kanapkę i <laughs> wrócić na żarty, a później siedzieć jeszcze tutaj przez pięć godzin i mi nie dać wypłaty, nawet pięciu złotych.
Ale to nieważne. E, mikser jak się ustawił pijanie. Głowę skręcił w inną stronę niż in świata są. Kręcił głowę w lewą stronę i później do góry. Kręcił głowę w, w stronę świata, której nie można skręcić. Nie, no ten poziom jest taki zepsuty, tam nie da się doskoczyć. Jestem wreszcie. Kiedyś tu na spokojnie doskakiwałem. Dobra, S, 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 łatwy, łatwy ten był. Łatwy ten i dobra, ja jestem na następnym.
Dobrze, widzowie, już jestem. Teraz wam powiem naprawdę, czemu musiałem wyjść, bo nie chciałem...
Opowiedziałem y, widzom fajną historię, jestem na następnym poziomie.
E, dobra, ale e, ja wam powiem, widzowie, dlaczego, dlaczego musiałem wyjść do toalety.
E, Posłuchasz się w nagraniu.
To jest bardzo nietypowa sprawa, co się właśnie stało, bo ja sobie idę do toalety, tak na serio, bo chciałem załatwić swoje sprawy.
Jak będzie. Na odcinku oczywiście, nie mógł.
E,
Pytałem się na, e, przed odcinkiem, czy chce coś e, będzie się załatwił.
no i rura pękła.
Nie. Co?
W kiblu rura pękła.
Jak to rura pękła?
Normalnie rura w, pod kranem wybuchła.
Jakiego kloca zrobiłeś, że to rura pękła?
<laughs> Nie, bo moja mama, wiecie widzowie, coś tam robiła przy tym. Chyba... Mm, nie, pranie było wyciągane i takie nagle woda cieknie spod kranu i takie, co, co się dzieje? Ja tak patrzę.
Dobra.
No i patrzę, bo moja mama już nie była w łazience, ja tak patrzę, co się dzieje? Otwieram szafkę, coś tak, tylko na mnie woda wylatuje. <laughs>
Co? Ale serio? Ale serio?
No mogę ci potem wysłać zdjęcia, jak to wygląda. Kibel zalany w połowie.
To wkleisz na, naj, najwyżej na nagraniu.
A to nie była moja wina, ja spuszczałem wodę w kiblu i tak się zaczęło robić.
No ale to właśnie twoja wina, dlatego. Zacząłeś spuszczać wodę w kiblu i dlatego. Kurde.
Dobra.
Prawie na samym końcu poziomu. Jakbyś widział, jak teraz ja myszkę...
Dobra, widzowie, ja bardzo was przepraszam za to, że takie długie nagranie będzie, ale to wina Kamila.
To właśnie dobrze, bo był długi odcinek.
Dobra, ja jestem na szóstym poziomie. Znaczy, na, no, na szóstym. Dobra, widzowie, to już chyba koniec pierwszego odcinka, bo już za długo trwa. Więc y, Kamil, pożegnaj się.
Eee, mm, dobra, siema.
Dobra. Siema na razie.